Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Jak już widzicie, to w drogowskazach połowa miesiąca, około połowy miesiąca, yy, tak można by powiedzieć. W zasadzie połowa miesiąca, czyli już wiemy, już zaczyna coś się dziać, już yy, aktywne są tak zwane energie. Już wiemy w postaci po prostu tego, co się dzieje w naszym życiu, tak? I już warto jest zajrzeć i zobaczyć energię aktywności na ten miesiąc. Już wszystko tak jakby wypróbowaliśmy, tak? Poruszyły się nasze energie, nie ingerowaliśmy, żeby nauczyć się żyć i samemu podejmować decyzje w swoim życiu przy pomocy małych wskazówek. No a teraz już możemy sobie pozwolić na to, jak zwykle, jak co miesiąc, żeby zajrzeć głębiej. Ja witam się z Wami w takiej specyficznej odsłonie, kochani moi. Ja mam gościa dziesięć dni z Anglii. Kawka, dlatego aż para leci. Jeszcze nigdy tak nie było, <laughs> nigdy nie siadałam tutaj, zawsze dawałam sobie kilka chwil. Nie jest już też tak wcześnie, bo jest piętnaście po siódmej. Dzisiaj bardzo pani stomatolog właśnie mojej przyjaciółki skomplikowała nam dzień. Dzisiaj miałyśmy plany też, że Magda nas trochę zawiezie w pewne miejsce. Natomiast jeszcze raz cofając się do początku filmu, chciałabym przywitać wszystkich, zwłaszcza nowych, nie chciało się po prostu powiedzieć widzów. Dziękuję Wam za, za to, że jesteście i że zostaliście, że te czytania tak zwane inne, tak, Wam też odpowiadają, to znaczy, że mam, jest w nas jakiegoś rodzaju podobieństwo pewnej aktywności życiowej, pewnej odwagi życiowej do konfrontacji z wydarzeń, z wydarzeniami w życiu. Ja tego doświadczam na co dzień ze swoimi klientami, ze specyfiką też swoich niektórych klientów. Kochani moi, za oknem słychać życie, to też mówię do nowych widzów, tak, ludzi, Państwa szanownych, którzy są z nami. To, co jest za oknem, to jest życie. Ja nigdy za to, co się dzieje za oknem, nie przepraszam, dlatego że to jest życie. Gdybyście byli tutaj ze mną, siedzieli, to słychać byłoby. Jeśli coś komuś nie odpowiada, jest masę kanałów i można na pewno sobie w dzisiejszym świecie coś znaleźć. To wyostrza też intuicję. Nigdy w życiu nie mamy takiej ciszy, tak? Gdzie moglibyśmy rzeczywiście na czymś specjalnie jakoś się skupiać. Chciałam w końcu ułożyć czy drogowskazy z tej talii, yy, która jest tutaj z tymi runami, ale ostatnimi czasy tak dużo się działo, że ja zupełnie co innego opracowywałam, troszeczkę przeszłam w inny tryb i nie opracowałam tej talii tak, jakbym chciała, jak uważam, że powinnam być przygotowana do przeczytania na, yy, jej dla Was, <clears throat> dlatego że Dla mnie to, co czytam, jest... Ja nie mogę sobie pozwolić na jakieś trochę podciągnięcie, tak? Dlatego ja też w inny sposób tak zwanie czytam. Ja nie gdybam, nie, nie płynę też tak, bo to troszeczkę innego, dlatego też prawą ręką karty wyciągam. Ja troszeczkę inaczej funkcjonuję. Ani lepiej, ani gorzej, po prostu inaczej i już, tak? O. Mam też, słuchajcie, taką niespodziankę. Zobaczymy, jak to nam się sprawdzi. Czyli mam w woreczku znaki zodiaku, one są na onyksie albo na jakim jeszcze kamieniu, nie wiem. Nie wiem, czy je będzie widać, czy w kamerze. Zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Chciałabym bardzo podziękować, zapomniałam tylko siadając tutaj dzisiaj w pośpiechu pewnym nawet, jak się kanał nazywa, to znalazłam panią z tarotem. I nawet to, to było tak, tak małe prawdopodobieństwo, że ja w ogóle znajdę, zajrzę gdzieś coś na jakiś kanał z tarotem, że aż jestem sama pełna podziwu. Jakkolwiek to moja przyjaciółka zajrzała i moja Agnieszka <clears throat> zapytała po prostu, napisała do tej pani, bo nie mogłam sama znaleźć tego nigdzie na YouTubie i gdzieś znalazły to, nawet nie pytałam gdzie, bo nawet ponieważ napisała do tej pani i to już jest drugi czy trzeci raz w życiu, kiedy zetknęłam się tak po prostu w takiej formie z kimś, kto też jakby jest, jest, funkcjonuje w tej branży, kto bez żadnego problemu dopytywania po prostu pani podała, jak tego szukać i gdzie to można po prostu tak zwanie znaleźć, za co bardzo, bardzo jej z całego serca jej dziękuję. I poszukam gdzieś, bo to muszę tam, gdzie oglądam filmiki, gdzieś na YouTubie, może uda mi się znaleźć, tak? I poproszę Agnieszkę, jeżeli już. Także y, muszę podziękować tak jakby tej pani za to właśnie, y, za tą pomoc też, tak? I nie potraktowała jako konkurencji jakiejś, czy no coś po prostu tu wspaniałego. To jest właśnie energia dzisiejszych czasów, to jest energia też kolektywów, chociaż ona też się trafia, ale dobrze, żeby nie przedłużać, kochani moi, jeśli chodzi o karty, no to cóż wyjęłam? To są drogowskazy, więc ja w ogóle teraz lubię te karty i do drogowskazów zwłaszcza, bo lubię piękne kolory, te y, ciemniejsze, te szaro, czarno czy ciemno, y, brązowawo, wszystko to, co po prostu jakby wycisza świadomość, tak? Więc przechodzimy już do mery... Aha, jeszcze najważniejsze i to jest chyba z tego najważniejsze i przepraszam, że znowu tak szybko, ale jestem dynamiczna, pracuję na czas, ludzie pieniądze za to płacą, <laughs> więc tak mam. Kochani moi, jest druga część Odbierz swoje czytanie, czyli ta druga część po tej, po tamtej, która się rozpłynęła nam na YouTubie i nie wiadomo, co się z nią stało, że pisze, że jest, a jej nie ma. Czyli jest Odbierz swoje czytanie dwa A i będzie jeszcze dwa B, dlatego że zrobiłam tylko dla dwóch osób, a później popłynęłam za daleko i tak musiałam uciąć, ponieważ tam też są informacje takie bieżące, dotyczące tego po prostu tak zwanie października. Jest, jest, są też tak zwane luźne gadki. Luźne gadki osiem, chyba jeszcze tylko miniaturki nie dodałam z opisem. Yy, Że to jest i tam bardzo dużo powiedziałam, może za dużo. Starałam się, czyli u mnie jak zwykle, jeśli chciałam powiedzieć o trudniejszych sprawach, bardzo ważne tematy tam są kreacyjne, bo ten poziom intencji jest poziomami, są to poziomy kreują-, kreujące wydarzenia. Będzie pewnie do końca roku będzie bardzo dużo tematów w kontekście kreacji, bo ludzie bardzo mocno spinają pośladki, jak to mówią, tak? Poślady, poślady, no nie, nie powiem teraz, usłyszałam bardzo fajne określenie, ale to od młodej osoby. I tutaj generalnie chciałoby się bardzo dużo w tym temacie powiedzieć, powiedzieć też nawet o tych energiach kreujących, których i z których doświadczają tarociści, tak? W zetknięciu ze swoimi mm, kre-, kwerentami, czy osobami pytającymi, czy klientami ich nazwiemy. Także tak to się, kochani moi, tutaj ma to całe zagadnienie. Cóż jeszcze chciałoby się powiedzieć? I tam sobie obejrzyjcie. Ja niektóre tematy, mm, widzicie, to jest takie... Nie chciałam niegrzecznie powiedzieć, że pewne rzeczy po prostu, jest boom wielki na te wszystko, co było z kreacją związane, to jest... I te pewne rzeczy, to co się słyszy, one po prostu nie będą się kreowały. Kurde, no technicznie to nie jest niemożliwe po prostu. No i może jest możliwe, bo ktoś powie, o tam chrzani jakaś nadęta małpa, tak? <clears throat> Po prostu, jak pokażecie coś, ja nie mówię, że ktoś z zasady mówi, że się nie uda, tylko są takie opcje, gdzie fizycznie coś, no nie styka tutaj po prostu już. Nikomu jeszcze tutaj, przynajmniej w tych, których widzimy i którzy funkcjonują w świecie, nie odrośnie ręka ani noga. No jeszcze nie ma i nie na tym poziomie, żeby nawet jeżeli ktoś tego doświadcza, to gdzieś w tajemnicy i nie wszyscy pewnie, tak? Więc generalnie nie ma o czym tutaj deliberować. I sprawy mają się tak, że, że to po prostu jest niemożliwe już. I tutaj chciałabym dlatego pokazać, bo czasami ja nie umiem tak usiąść i zrobić wykładu o tym, jak działa kreacja, tak? Ja akurat działam w tej opcji, że miałam za duży ten impuls kreacyjny i znam też takie osoby. Natomiast mm, chciałoby się opowiedzieć o takich prawidłach, ale fajnie o nich mówić na, na przykładach jakichś, tak? Wtedy, kiedy coś się dzieje, kiedy ja coś zobaczę, ułożę, tak? No i to będą, myślę, bardzo ciekawe, ciekawe tematy, tym bardziej, że te poziomy intencji, dużo ludzi już widzę od początku miesiąca ma, bo od początku miesiąca zaczęłam intensywnie bardzo pracować, problemy na poziomie ciała, na poziomie pewnej pamięci. No tutaj bardzo, bardzo dużo się dzieje po prostu już, tak? O. Także, no cóż, nie przedłużajmy, kochani, wyciągnęłam dlatego tą dużą talię Alicji Chrzanowskiej, Tarot Świetlistej Drogi. Wybaczcie mi trochę paznokci, ale jest duża aktywność w domu, <laughs> przy kuchni. Chociaż może nie aż tak. Dobrze, bo akurat moja Asieńka gotuje sama, jeszcze dla nas gotuje, aż brzuchy nas bolą. Dobrze, kochani moi, wyciągamy, czyli zaczynamy. Zaczynamy drogowskazy. Dla kogo? Ryby. Mam nadzieję, że te ryby widać, że mi napiszecie. Widać, jest ok.
Że ja będę też widziała, robiąc czytania, bo te karteczki są dla mnie dużym ułatwieniem. No i cóż, zaczynamy, kochani moi, drogowskazy. Także będą luźne gadki, pewnie są przed pierwszym czytaniem i dwa czytania dla dwóch osób z dygresjami, za co bardzo, bardzo je przepraszam. Powplątywana jest taka energetyka, no ale mam nadzieję, że jednak potraktujecie, że dla darmowanego konia nie zagląda się w pysk. I będą jeszcze dwa, czyli będzie część druga B. No i cóż, idziemy. Energia aktywności, czyli w którym kierunku ta aktywność ciągnie i jaką dla ryb w październiku. Dwójeczka buław. Mhm. Jaką energię warto, jeszcze tutaj są sygnały, żeby ją poprawić, okiełznać, tak, w pewien sposób ułożyć i tutaj można dużo więcej z sytuacji życiowych wyciągnąć, jeśli rycerz buławowy odwrócony. Energie, które warto, czasami trzeba przyhamować, sprawować na nich specjalną pieczę i wręcz kontrolę czasami, albo w ogóle wyeliminować swoje życie ze swojego życia na ten czas, dlatego że tak zwane skutki mogą być opłakane. Zaraz tylko sprawdzę, czy nie wszystkie są odwrócone. Nie, są prosto odwrócone, bo tak patrzę, wszystkie się odwróciły. Sprawdzę też jeszcze, jak to się układa. I tak będzie krzywo, bo aparat krzywo wisi. Rozkminiałam, czemu krzywo. Dobrze, kochani moi. <clears throat> I zobaczmy energię aktyw-, tą aktywność, za którą powinniśmy podążać, iść. I czasami ona z różnych powodów ją wręcz przygaszamy, tak? Niesłusznie. I czasami to jest to coś, co później sami sobie siejemy jakiegoś rodzaju dywersję w życiu. I cóż to jest? Siódemeczka miecz. Zobaczmy, dlaczego wskazówkę, dlaczego tego doświadczacie też, tak? Tej aktywności, ale w kontekście poruszania się w życiu. Cesarzowa odwrócona. I teraz tak, od razu tutaj mogę Wam powiedzieć, że skoro cesarzowa odwrócona, księżyc odwrócony, bardzo często, kiedy były takie czasy, ja mieszkam na Podlasiu, żeby nie było, kiedy jest aktywne wszystko to, co mentalne, wszystko to, co w pewien sposób magiczne, czasami w ogóle za magię to odpowiada. W dzisiejszych czasach ja nie mówiłam, że nie, nie mówiłabym o magii, bo przy, tych, przy tym, że coś ozna-, oznacza dosłownie magię, oznacza kreację, oznacza świadome chcieństwo, oznacza świadome plany, które chce się zrealizować i tupta się, robi się wszystko, różnego zabiegi, różne zabiegi, czy też y, energetyczne, czy też po prostu prowadzi się, bo ludzie są też nieświadomi, którzy spotykają się, tak zwanie, aktywnie działają, załatwiają sprawy, rozmawiając w ten sposób, żeby coś się też ułożyło w waszym, naszym życiu.
Jest to też taka energia, która najnormalniej właśnie też wtedy tak zwanie występuje, czyli robimy coś intuicyjnie po to, żeby coś po prostu tak zwanie, wypowiadamy formułki, żeby coś uzyskać. I to też bardzo często jest, dlaczego o tym mówię, bardzo często moi koledzy, koleżanki mówili, że magia, to wcale nie, nie, ja tego nie nazywam magią po prostu, bo to nie jest magia, do magii jeszcze troszkę tak zwanie trzeba. Hmm. Jeszcze by się przydały z dwie karty desperacji, takiego, w sensie desperacji też nie negatywny poziom intencji. I słuchajcie, to, co ja teraz Wam mówię, czyli to, to widzicie to czytanie, to już do tej pory to, co powiedziałam, jak zwykle pierwsze czytanie jest troszeczkę dłuższe. Mhm. I tutaj chciałoby się powiedzieć właśnie o tym, o czym mówię, że też trzeba uważać na słowa, jak się mówi, tak? Zobaczcie też, jeżeli ktoś już któreś to czytanie ogląda, to to dodatkowo jeszcze spostrzegacie ten poziom intencji, w których mówię, że bardzo patrzę, żeby wszystko było dobrze zrozumiałe, tak? To na dzisiejszy czas jest bardzo, bardzo ważne. <clears throat> I kochani moi, energia, która jest tak zwanie aktywna, to jest dwójka buław, czyli to jest energia, która mówi o podjęciu jakiejś decyzji, ale też nie bez kozery podałam przykłady, bo ona mówi o czynach, o zachowaniach, o tym wszystkim, co powoduje, że chcemy my albo też skierować w kierunku innych uwagę. Przypominam, że karty są, że to, to wszystko to, co jest, to jest złoto i srebro, odcienie złota i srebra, że tu nie ma żółtego, nie masz tyle ognia, który wszyscy widzą. Talia jest złoto, srebrno, czarno, szara i biała. I tutaj jest tak zwane pokazanie, opowiedzenie o czymś. Zobaczcie, jaką to jest kapelusza aż energia po prostu jakby układa. Czyli wszystko to trzeba zważać, zważać na to, co, co mówimy, jak mówimy, o tym już wspomniałam, czyli sprawy i w tym miesiącu trzeba... I teraz tak, ta dwójka buław mówi tutaj w tych energiach, żeby się trochę wstrzymać, że nie wszystkie decyzje w wielości różnych spraw, tak jakby zobaczcie, do wielości spraw, tu jest siódemka mieczy, tu są aż latające tak zwanie, furga, furgają te miecze, aż nie wiadomo, nie wiadomo gdzie. I to jest ta energia, w której warto y, wiedzieć, w którym momencie jakieś decyzje podjąć, zadziałać, a w których nie zadziałać. I w zasadzie u ryb będzie sporo różnych spraw, w których będzie się działo. Jednocześnie ten czas i październik trzeba będzie wybrać w niewielu sprawach, niewiele spraw przyjmie inny, nieważne czy lepszy, czy gorszy obrót. Z reguły jak się śpieszymy i przyspieszamy coś i na siłę się staramy, albo nie umiemy tak odczytać dobrze tej aktyw-, tych aktywności, no to czasami niestety robimy mm, tak zwanie mm, bigos. Tutaj wszystkie raz, dwa, trzy, cztery karty mówią o dobrym przygotowaniu, o przyhamowaniu pewnych tak zwanie energii. Wszystko w tym miesiącu i tak dzieje się po to, żeby doświadczyć cesarzowej odwróconej, która pod, w tym waszym czytaniu pokazuje, że wy mieli, poprzez to, że uczymy się teraz intuicji, intencji, troszkę w inny sposób tak zwanie funkcjonujemy, ponieważ lipiec był też taki, że on zaczął proces tak jakby nasączania nas energiami duchowymi, energiami takiej świadomości i tej energii jakby działania w ogóle, tak jakby wszystkie asy były w tym czasie aktywne na to, w nas samych i żywioły. Natomiast ta cesarzowa mówi, zaczekaj na odpowiedni moment. Księżyc w tym wypadku mówi, że pewne sposoby działania z przeszłości mogą się nie sprawdzić, z poprzednich cykli, że one były zupełnie inne, inaczej tak zwanie działały i zmieniło się sporo okoliczności, zwłaszcza w was samych. Pamiętacie, rycerz buław? Jak ja tłumaczę ten archetyp i tą, tą aktywność, to jest taki pan Adam Małysz, tak? Który generalnie musi się przygotować do większego działania, do skoku. O tym mówi, że do większych działań, do podjęcia decyzji, do, do, do załatwiania spraw, to jest albo zdanie się na Boga i bardzo wysokie już tak jakby, czy tego, co nazywacie bardzo duchowe, czy też po prostu poczekanie i fizyczne. I rycerz buław, co by nie robić, co by nie mówić, on zawsze będzie mówił, tak, o tym, żebyśmy nasze ciało, motorykę naszego ciała, tą synchronizację półkul mózgowych, bo ona, czyli aktywności te, jak jakby energia w tym kierunku się pobudzała. I myślę też, że wiele energii, jeśli chodzi o to, co na nieboskłonie też, tak, astrologia pokazywała, to ona pokazywała też tak jakby właśnie te aktywności, tą synchroniczność między ciałem a a umysłem, pobudzenie, uczenie się siebie. I tutaj generalnie i rycerz buław zawsze mówi, masz gdzie, on mówi się, że on gdzieś idzie. No tutaj nie ma o tym, że on gdzieś idzie, podróżuje, wychodzi. On musi się pewien stan w sobie, zanim podejmie się decyzję, przyszykować się do tego skoku życiowego, tak? I tu da się fajnie załatwić pewne sprawy, tak? Ale nie mówić o wszystkich, nie zabierać się za wszystko, tak? Tylko tak zwanie układnie to po prostu tak zwanie zrobić. Zobaczmy i sprawdźmy, jakie wyzwania jeszcze do końca miesiąca przed Wami. Mhm. Gwiazda odwrócona. Czyli tutaj wskazuje już na konkretne czynniki, na konkretne sprawy, w których będzie się działo. I znowu zobaczcie, z ilu kart wynika to, ta energia aktywna, która jest związana w pewien sposób jakby z ostrzeżeniem, z pokazaniem. Gwiazda mówi, ona pokazuje, jest już to blisko, ale najpierw też przyjrzyj się, czy też znowu, czy jesteś przygotowany, przygotowana. I musi być odpowiedni moment, kiedy schodzi się na scenę życia, kiedy ta gwiazda spada albo jest blisko, spada w sensie pozytywnym. Zobaczcie, jaki poziom intencji, że może być spada, czyli coś niedobrego, tak? Jak powiemy i sko- skojarzymy gwiazda, ale jeśli gwiazda ta na niebie, to szczęście nam przynosi, tak? O. To jest dzisiaj i to czytanie, ja zawsze tak intencyjnie sobie zakładam, żeby te czytania też odzwierciedlały, tak jakby energetykę miesiąca. Jak ktoś obejrzy wszystko, to będzie mniej więcej miał te wskazówki i będzie, a to o to mniej więcej chodzi. Po tym mikrowydarzeniu, bo sprowadzamy te, te aktywności miesiąca do tych wydarzeń. I ta gwiazda mówi właśnie o tym, Że tak jakby ta, to, to co przed chwilą powiedziałam właśnie o tej, kochani mojej, aktywności, tak? Że tu jest blisko, trzeba przyjrzeć, ale w tym momencie, kiedy rzeczywiście jesteśmy w stanie zobaczyć, tak? Układając w stosunku jeszcze, zobaczcie, tu i księżyc, i, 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 słońce, i słońce, tak? Słońce nie widać, pełnia, tak? Ale nie pełnia, tylko jakiś etap, faza księżyca. Dobrze, nie będę już się w tej w, w kwestii astrologii wymądrzała, ale mniej więcej takim językiem chyba się tak zwanie mm, zrozumieliśmy. Zobaczmy, w jakim kierunku te aktywności Was prowadzą, żeby na co dobrego Was wyprowadzić, no bo zakładamy na dobrego, a nie złego, tak? Na co Was wyprowadzić? Ryby. Mhm. Dziesiątka buławowa. Dziesiątka buławowa odwrócona. Dziesiątka buławowa mówi o, zobaczcie, i to jest dziesiątka, a ma cztery kielichy, czyli chce nas ułożyć w energii oczekiwania, w energii tego, czy my wiemy tego, czego chcemy, ale też czego szukamy i na to trzeba po prostu poczekać, aż coś się spali, aż coś się wydobędzie, aż nazbieramy energii, aż ze świata, z innych też czynników, o tak to nazwijmy, przyjdzie energia, z której będziemy mogli coś tak zwanie chcieć, tak? Bez żadnej straty, bo tu jest cztery, cztery kielichy są w tej dziesiątce buławowej pokazane, tak jest energia tutaj zobrazowana. I potem przejdziemy do pięciu. I jeżeli teraz zadbamy, to przy pięciu kielichach nie będziemy obawiali już się straty. A dziesiątka buław palą się, chcemy coś zobaczyć, chcemy czegoś się nauczyć, mamy po prostu tak zwanie więcej. Przekładając to na codzienny język spraw, będzie więcej spraw do przepracowania, do zaczęcia, tak jakby do ułożenia, przejścia w jakiś inny etap w różnych sprawach życiowych. Ale ewidentnie jest to też czas związany z oczekiwaniami, być może z kreacją, z prokreacją, też energie kreacyjne życia. Tutaj mogą się pojawić, tak zwane, jeśli ktoś oczekuje, nowe sprawy, nowe wątki, zupełnie nowe, ale też i nowe dzieci, jeśli ktoś tak zwanie oczekuje. I nowe rozwiązania w sytuacji, kiedy wcześniej tego już się nie dało, albo nastąpiły jakieś dziwne, niecodzienne okoliczności w różnych sprawach życiowych. Nie wiemy. Trzeba też uważać, bo czasami mogą wyjść na... Bo tutaj nie zakładamy, czy, czy plus czym jest ogólna energia, wy, wysypania się z jakąś tajemnicą, tak? Dziesiąt, siódemeczka buław mówi, uważaj z tym, gdzie co komu mówisz, na ile mówisz, tak? Bo to już, jeżeli nie potraktujemy nawet tajemnicę, to jest coś, siódemka mieczy nie zawsze jest złodziejem, tylko mówi, robię coś, co, in, co ktoś inny może zobaczyć i nie do końca mm, zinterpretować sobie tak, jak to po prostu widzi i chce, to już po pierwsze, a dwa, Sam mam prawo do tego, żeby schować i nie mówić po prostu wszystkim, nie obnosić się, tak? Więc ostrożnie, zanim się też komuś, komuś powie, coś się ruszy, wyjdzie, trzeba bardzo tutaj uważać, poznać to, co się dzieje, z czego składa się to wszystko i dlaczego trzeba poczekać, bo przy dziesiątce buławowej odwróconej może też brakować pewnej wiedzy, żeby po kawałku coś z tym po prostu mm, zrobić i zadziałać. Kłaniam się pięknie, mam nadzieję, że to w jakiś sposób to czytanie okaże się dla Was pożyteczne.